Tylko tak mówi do niego, nie?
Po prostu ściąga jak po prawdziwym poparzeniu, więc...
Powyłączone lampy są?
Nie tak, żeby ci nie ucinało łap.
Spędzasz się.
JD.
Mówisz, masz mała?
Wstaliśmy znowu rano, zamiast spać jak normalni ludzie, ale nie, my wstaliśmy, jedziemy kręcić dalej zdjęcia do Lier, do opuszczonego szpitala psychiatrycznego i mamy po prostu cichą nadzieję, że nas policja nie zgarnie i tyle. No. Niech na razie ten, powiedzmy od razu.
Auta nie mogą nam wjechać, nie? A cała akcja k***a toczy się o to, że k***a, paradoksalnie 2 tygodnie temu śmigaliśmy tutaj k***a, pół dnia po tym całym kompleksie, czajcie, a dzisiaj wpadamy kręcić k***a, poprawne, właściwe zdjęcia i po k***a, pół godzinie nawet kranu nie rozłożyliśmy. Wpadła ochrona i nas wyjebała.
Robimy kolejne podejście. Tydzień temu okazało się to wszystko jedną wielką porażką, ale dzisiaj znaleźliśmy wejście od zakrystii. Także myślę, że się uda i zakończymy z tym samym zdjęcia do klipu.
To ochrona.
Tej czarnej chmury nad światem baranek przelał krew ofiarę na ofiarę bydła, które chce zadeptać się nawzajem, ostrze kładzie na
Nawijasz do nich w taki luźny sposób i je zamykasz i odchodzisz.
Telewizja reklamuje, media polityka. Pieniądz rządzi światem, ludzi pozbawia myślenia, banki, kredyty, pożyczki.
Siemano, tutaj EMGR i Irek, Vision Studio. Właśnie kończymy kręcić, skończyliśmy w sumie kręcić nasz drugi teledysk do kawałka Anioł Stróż.
Wszyscy jesteśmy brudni, zmęczeni, zmarznięci.
Ale najważniejsze, że skończone w końcu.
Walka z duchami w szpitalu psychiatrycznym nam się udała.